Chciałem Państwu przede wszystkim powiedzieć i zdradzić kilka bardzo interesujących rzeczy, które mnie zaciekawiły. W ostatnim rozdziale książki, który, o której rozmawiamy, który to dotyczy już trzeciej Rzeczpospolitej, naszego państwa odzyskanego po osiemdziesiątym dziewiątym czy dziewięćdziesiątym pierwszym roku, pan profesor bardzo szczegółowo odtwarza, ja bym to nazwał wielką strategią państwa rosyjskiego. I to już za Jelcyna, nie tylko, bo, bo te elity rosyjskie myślały w tych kategoriach, jak wrócić wpływami, jak pomyśleć o, o stronie energetycznej, o wpływach energetycznych, jak odbudowywać później wpływy imperium, jak wrócić do gry kontynentalnej, z, używając języka geopolityki. Ale najbardziej ciekawe jest to, jaki był stosunek naszych polityków i naszych elit do tego. Tam jest wspomniany Wałęsa, tam jest cała, cała dyskusja o wycofaniu wojsk rosyjskich, tam jest próba, zdaje się, prezydenta Ukrainy nawiązania jakiś, jakby pan profesor coś więcej mógł powiedzieć, bo wydaje mi się, że to dla słuchających będzie bardzo ciekawe. Nie ma, moim osobistym zdaniem, nie ma tego wystarczająco dużo w debacie publicznej w Polsce.
Bardzo dziękuję, że zwrócił uwagę pan doktor na ten rozdział, bo rzeczywiście zależało mi na przypomnieniu pewnych rzeczy, które nie, nie są gdzieś w zamierzchłych czasach, w sferze legend, ale dotyczą naszej rzeczywistości, tej, w której żyje zapewne większość z potencjalnych czytelników tej książki, no bo wystarczy mieć trzydzieści lat, <laughs> żeby, żeby to potwierdzić, bo, bo mówię w tym rozdziale o wydarzeniach z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące dwudziestego drugiego, koncentrując się głównie na tym okresie do dwa tysiące czternastego roku.
Tak.
Otóż to jest czas, w którym Rosja już po rozwiązaniu Związku Sowieckiego kontynuuje wiele elementów strategii, które przez Związek Sowiecki tworzone długofalowo dyplomacją Związku Sowieckiego, innymi także metodami dyplomacji gospodarczej, agenturalnych działań, z kolei kontynuowały jeszcze wcześniejsze geopolityczne, powiedziałbym, techniki kontroli tego kluczowego odcinka łączącego Imperium Rosyjskie z centrum Europy. No bo zwłaszcza irytuje mnie, kiedy pojawiają się takie, takie prawda, sugestie, że Polacy jakoś źle rozwiązali swoją historię, swoje stosunki z Rosją, bo przecież Finlandia inaczej, lepiej, łatwiej, albo powiedzmy Węgry inaczej, lepiej, łatwiej rozwiązują te stosunki. No, wystarczy to, akurat pan doktor no, lepiej wie niż pewnie ktokolwiek inny, wystarczy spojrzeć na mapę.
Że miejsce Polski w stosunku do Rosji jest takie, że każda próba utrzymania imperialnej pozycji Rosji musi wiązać się ze zniewoleniem Polski. Po prostu musi. Węgry są tutaj niekonieczne, ten odcinek południowy jest ważny, ale niekonieczny, a odcinek północny przez Finlandię no nie ma niemal żadnego znaczenia dla Rosji, zupełnie peryferyjne.
Pełna zgoda.
Więc stąd właśnie dramatyzm tych stosunków i stąd także trwałość technik rozwijanych przez Imperium Rosyjskie, żeby ten kluczowy odcinek utrzymać pod kontrolą, pod wpływami. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku te najważniejsze techniki, które można przypomnieć po prostu, łączą się po pierwsze z tym, ażeby nie dopuścić do zbliżenia na osi Warszawa-Kijów. To była kluczowa gra ze strony dyplomacji prezydenta Jelcyna i tutaj Jelcyn na pewno nie był gorszym patriotą Imperium Rosyjskiego od Putina czy od poprzedników z okresu Związku Sowieckiego. Choć miał swoje inne zalety, powiedziałbym, o których później mogę powiedzieć, ale na pewno nie był politykiem jakimś nieroztropnym z punktu widzenia Imperium Rosyjskiego. Otóż Jelcyn w momencie, kiedy zarysowała się taka perspektywa możliwego sojuszu między Kijowem a Warszawą, i to w momencie, kiedy Kijów był mocarstwem atomowym, bo pamiętajmy, że w dziewięćdziesiątym pierwszym roku Kijów dysponował większym arsenałem nuklearnym niż Wielka Brytania, a w każdym razie porównywalnym na pewno z Wielką Brytanią. <clears throat> I prezydent Krawczuk, oczywiście wywodzący się z nomenklatury, jak prawie wszyscy wtedy liderzy polityczni krajów postsowieckich, w imię gry geopolitycznej, która miała jego pozycję umocnić, no i w związku z tym także pozycję kraju, którym zarządzał, sam zaproponował tego rodzaju no, zbliżenie między Kijowem a Warszawą, które mogłoby być oparte także o, właśnie o potencjał nuklearny jednego z tych krajów. I to jest moment, który Lech Wałęsa wykorzystuje do swojej gry, gry, która nie jest całkiem absurdalna, czy, czy powiedziałbym pozbawiona sensu. Gry, której celem jest z kolei uzyskanie przynajmniej no, jakiegoś łagodnego, ale, ale jednak zaznaczonego przez Rosję kiwnięcia głową. Tak, możecie zmierzać w kierunku Zachodu, możecie iść w stronę NATO. To było coś za coś. Wałęsa zrezygnował z tego zbliżenia z Kijowem, na czym ogromnie zależało Jelcynowi, ale uzyskał od Jelcyna, który wtedy był w Warszawie, to jest początek lat dziewięćdziesiątych, takie jednorazowe, później się z tego co prawda Moskwa wycofywała, ale, ale padło to zdanie, no możecie iść do NATO. Wiemy, że, że z prezydentem Wałęsą kojarzone są niestety nie bez racji pomysły na NATO bis, różne takie, powiedziałbym, bardzo skomplikowane manewry polityczne, których tła głębokiego nie umiem śledzić, bo nie mam wiedzy zakulisowej. Ale w tym konkretnym przypadku rzeczywiście prezydent Wałęsa uzyskał od Borysa Jelcyna w zamian za, za to zdystansowanie się od Kijowa. Uzyskał zgodę rosyjską na pójście Polski w kierunku zachodnich struktur bezpieczeństwa. Ktoś może się oburzyć, a po co nam zgoda Rosji na, na, na jakikolwiek nasz ruch w kierunku Zachodu? No widzimy to choćby teraz na przykładzie Ukrainy. Mocarstwa zachodnie, w szczególności Stany Zjednoczone, Departament Stanu nastawiony niesłychanie konserwatywnie, zachowawczo w tym sensie, przyjmuje logikę stref wpływów. To jest strefa wpływów Moskwy, czy to jest Moskwa czerwona, biała, czy, czy niebiesko-biało-czerwona, ale w każdym razie to jest strefa wpływów Moskwy i trzeba najpierw Moskwy zapytać o zgodę, zanim tutaj postawimy naszą stopę. To było nastawienie amerykańskie bardzo mocno wtedy akcentowane i dzisiaj przecież szkoła realistów na czele z Johnem Mearsheimerem, czy, czy właściwie Kissinger, jego mistrz do pewnego stopnia, tę samą myśl wyraża, że właściwie błędem było to, że, że NATO się posunęło na zachód, a już dramatycznym błędem było to, że zainstalowano jakieś wojskowe instalacje amerykańskie na tych terenach, które niegdyś należały do bloku sowieckiego, bo Rosja to, to odrzuca, Rosję to denerwuje i prowokuje konflikty. To jest sposób myślenia w kategoriach stref wpływów i trzeba się z nim liczyć, trzeba go przełamywać, ale jeżeli nie można przebić muru głową, to trzeba ruszyć głową i no właśnie uzyskać jakąś formę obejścia tego muru. I to w istocie stało się dzięki tej, tej wizycie Jelcyna w Warszawie. Ale cena była bardzo wysoka. Jeszcze raz przypomnę, to jest punkt pierwszy rosyjskiej strategii w stosunku do tej, do tej kluczowej linii prowadzącej na zachód. Nie dopuścić do osi Warszawa-Kijów. W zamian za to nawet gotowy był, gotowy był Jelcyn zgodzić się chwilowo na polskie wejście do NATO. I w tym samym momencie warto to skomentować w ten sposób, że Zbigniew Brzeziński w tamtym czasie, czyli początek lat dziewięćdziesiątych, mówił, że dla Polski ważniejsze jest utrzymanie sojuszu z Kijowem niż wejście do NATO. To bardzo ciekawy moment, no bo wiadomo, że Brzeziński popierał potem wejście Polski do NATO, ale na samym początku lat dziewięćdziesiątych podkreślał, lepiej trzymajcie się tej osi z Kijowem, bo to jest strategicznie ważniejsze.
Tak, pamiętam. Realność widział w tym pewną, taką realność w tej części świata, realną siłę potencjalną, tak.
Tak. Tak. Jeśli można, tylko jeszcze dodam tę drugą i trzecią linię, tu już bardzo krótko, bo się może rozgadałem za bardzo, linię postępowania Rosji po dziewięćdziesiątym pierwszym roku w sprawie utrzymania wpływów kontroli na terenie Polski i całego regionu. Ta druga linia bardzo inteligentnie przez Jelcyna podtrzymywana, to było podkreślenie, że to jest strefa wpływów Rosji wciąż jeszcze, już realizowana nie za pomocą czołgów, bo to już było właściwie w momencie, kiedy prze, przedyskutowana została i realizowana była w końcu sprawa ewakuacji wojsk rosyjskich z Polski. Tutaj raczej strona polska opóźniała ten proces, premier Mazowiecki wspólnie z generałem Jaruzelskim.
Tu jest ciekawy wątek, który zdaje mi się, pan wspomina, panie profesorze, że była obawa też przed rewizjonizmem niemieckim na swój sposób i było to rozgrywane, tak, że, że były obawy w rządzie polskim ówczesnym, że, że za szybkie wycofanie wojsk rosyjskich doprowadzi do pewnej próżni, Niemcy wymogą na nas różne kwestie, tak?
Tak, tak, to, był, to była wtedy żywa obawa. Czy ona była nieuzasadniona? Nie mogę tego całkiem odrzucić a priori. No pamiętajmy, że mówimy o momencie najpierw jeszcze przed wizytą Kohla w Warszawie, przed podpisaniem nowej umowy między Polską a Republiką Federalną Niemiec. Wciąż jeszcze była obawa, czy ta granica negocjowana z R F N-em jeszcze przez Gomułkę w, w listopadzie siedemdziesiątego roku i w grudniu siedemdziesiątego roku utrzyma się w sytuacji, kiedy Niemcy się zjednoczyły. Więc stąd no właśnie takie, a nie inne zachowanie premiera Mazowieckiego, który wspólnie z generałem Jaruzelskim wizytował garnizony Armii Czerwonej i Ludowego Wojska Polskiego na zachodniej granicy Polski.
Muszę to powiedzieć do naszych widzów. Wydaje się, że to jest świat kompletnie stary, archaiczny, że takie były przemyślenia, a to ledwo wczoraj, prawda? Ile się na naszym pomoście bałtycko-czarnomorskim, w naszej części świata dzieje. Teraz mamy wojnę, Ukraina. Przesuwa się to jak na suwaku. Fascynujące, ale wspomnieć, chciał pan wspomnieć o trzeciej linii jeszcze, panie profesorze.
Tak, tak, więc właśnie skoro nie czołgi, bo te się wycofują, te czołgi rosyjskie w końcu, no akurat się to symbolicznie zbiegło z, ze smutną datą wyborów, w których S L D wróciło do władzy, czyli partia postkomunistyczna, i to pokazało jeszcze tę ukrytą linię wpływów geopolitycznych rosyjskich. No, zostawiane, zosta, zostawiane tutaj było pewne dziedzictwo zniewolenia mentalne, polityczne, społeczne, zaplecze panowania moskiewskiego w Polsce związane z P Z P R-em. No to, to nie jest tak, że to jest partia patriotów, którzy, którzy na pierwszym miejscu stawiają niepodległość, tylko to jest partia rządząca tym krajem przez czterdzieści kilka lat z nadania moskiewskiego i w dużej mierze związana mentalnie z tym podporządkowaniem Moskwie. Wiadomo, że część oczywiście kolejnych pokoleń, powiedziałbym, P Z P R-owskich stopniowo wydobywa się spod tego, powiedziałbym, uroku czy tradycji, ale nie można całkiem tego zlekceważyć, więc ten moment, który akurat zbiega się z wycofaniem ostatnich oddziałów sowieckich z Polski, znaczy rosyjskich już z Polski, moment wyboru S L D, powrotu do władzy, warto tutaj podkreślić. Ale mnie chodziło o to, że Jelcyn w tym czasie, w dziewięćdziesiątym pierwszym, drugim roku, proponuje wspólnie z premierem Francji, wtedy to była wpływowa osoba, no, na ogół premierów Francji się nie pamięta, ale ten premier akurat był bardzo wpływowy, Edouard Balladur, proponuje pakt, w którym Rosja i Francja będą wspólnie gwarantami przestrzegania praw mniejszości w Europie. Na terenie Europy Wschodniej to Rosja będzie tym sędzią pilnującym przestrzegania praw mniejszości. Więc to jest jakby wstęp do tego, co dzisiaj realizuje Putin na Ukrainie. Mamy prawo denazyfikować, mamy prawo rozliczać te niebezpieczne, radykalne tendencje, które zagrażają prawom człowieka i to Putin, prawda, jest tym, który będzie te prawa człowieka egzekwował na terenie Ukrainy.
Przy błogosławieństwie mocarstw kontynentalnych zachodniej Europy, które są zainteresowane udziałem Rosji w systemie bezpieczeństwa dla stabilizacji ich, prawda, własnych interesów, można powiedzieć.
I bardzo chętnie w ramach czystej hipokryzji, no bo nikt w Paryżu, czy w Londynie, czy w Waszyngtonie nie wierzy w to, że, że Putin, czy wcześniej Jelcyn to jest jakiś wzór przestrzegania praw człowieka. Ale ponieważ pełne mają usta zawsze frazesów o prawach człowieka, o prawach mniejszości, te środowiska polityczne, które dominują na salonach zachodnich, medialnych i politycznych, no to chętnie, że tak powiem, pokryją tymi frazesami faktyczną zgodę na rosyjską strefę wpływów w Europie Wschodniej czy Środkowo-Wschodniej i temu miał służyć pakt Balladur-Jelcyn. On się nie zrealizował dlatego, że akurat osłabły wpływy Balladura w polityce francuskiej, a Jelcyn przeżył kryzys wewnętrzny swojej władzy w związku z próbą puczu w dziewięćdziesiątym trzecim roku i na szczęście dla nas tego rodzaju pakt nie został zawarty. No ale wyobraźmy sobie, co by było, gdyby formalnie taki pakt powstał zachodnio-wschodni, w którym Rosja ma prawo kontrolować przestrzeganie praw mniejszości w Polsce.